Niż, niż naprawdę uzasadnione zarzuty do samych zaproponowanego rozwiązania. A czy teraz do pana posła Majki, jeżeli się odniosę.
Jeżeli pani minister chce się teraz ustosunkować do tych wypowiedzi, które dotychczas były, to proszę bardzo.
Niech się.
Dobrze. Panie pośle, odnosząc się, odnosząc się do tego, co pan powiedział, ja przede wszystkim chciałabym zwrócić uwagę, że nigdy nie używam słowa, że jest pan wrogiem, więc nie posługuję się taką nomenklaturą w tej naszej, w tej naszej dyskusji. Natomiast pytał pan, czy jak ustawa wejdzie, to zagwarantuje bezpieczeństwo. No to ja chciałam, chciałam państwu powiedzieć, że gdybyśmy nie przeprowadzili nowelizacji, o której dzisiaj dyskutujemy, to tak naprawdę usankcjonowalibyśmy stan prawny, który, na który jeszcze w tym roku w maju, na początku, na początku maja skarżyła się Najwyższa Izba Kontroli, wskazując na szereg niepra- nieprawidłowości i nieprzejrzystości całego systemu monitorowania działalności operatorów w zakresie funkcjonowania sieci, sieci mobilnych. To, co Państwu tutaj proponujemy, to jest, to jest uspójnienie przepisów, zapewnienie przejrzystości, doprowadzenie do tego, że organy, które dokonują pomiarów, będą dysponowały środkami na narzędzia pomiarowe. Zostaną im przekazane, zostanie im przekazane dodatkowe prawie sześć milionów złotych właśnie na to, żeby mogli kupić. Najwyższa Izba Kontroli zarzucała w swoim raporcie, że nie mają, że nie mają te instytucje czym tak naprawdę dokonywać tych pomiarów. Więc to jest jedna rzecz. Natomiast jest jeszcze, jest jeszcze szereg kolejnych. Proszę pamiętać, że obowiązują, że to nie jest jedynie ta ustawa, a wręcz nie ta ustawa, jeżeli chodzi o odpowiednie limity, które obowiązują w naszym, w naszym kraju. Jeżeli chodzi o natężenie pola elektromagnetycznego, to te limity na ten moment wydaje minister środowiska, natomiast w zaproponowanej przez nas, przez nas nowelizacji po zmianie będzie wydawał je minister zdrowia. Dlaczego? Dlatego, że właśnie strona społeczna podnosi, podnosi obawy, że być może natężenie, że emisja fal elektromagnetycznych, że pole elektromagnetyczne o określonym, o określonej gęstości, określonym natężeniu może szkodzić. Więc jeżeli ma szkodzić, jeżeli miałoby szkodzić, no to kto inny powinien to weryfikować, jak nie minister zdrowia? No chyba że uznajemy, no już nie parafrazujmy, nie, też Więc pyta Pan, czy dajemy gwarancję. No wydaje mi się, Szanowni Państwo, ja naprawdę zachęcam Państwa do przeczytania tej ustawy, bo po prostu obawiam się, że też Pan poseł jest bardzo, został wielokrotnie wprowadzony w błąd, że bez tych zmian, które proponujemy, nic się nie poprawi. Zupełnie nic w obszarze, na te... ja już, ja jeszcze tylko dokończę, panie pośle. Nic w obszarze, nic w obszarze monitorowania sprawozdawczości operatorów telekomunikacyjnych, nic się nie zmieni. A sami Państwo e, narzekacie na to, podnosicie, e, że to, co dzisiaj funkcjonuje, że system, w którym dzisiaj funkcjonuje i społeczeństwo, i przedsiębiorcy, wymaga, wymaga zmian. I teraz jeszcze próbując się odnieść do Pana pytania odnośnie, odnośnie szkodliwości na konkretne, na kobiety w ciąży, na, na małe dzieci. Ja zdaję sobie sprawę, że to, co teraz powiem, będzie, <laughs> będzie szeroko komentowane. To znaczy może nie tyle szeroko, tylko przez tą garstkę osób, która torpeduje technologię mobilną, jednocześnie z niej korzystając, na przykład teraz streamując. Szanowni Państwo, porozmawiajcie z fizykami i sprawdźcie, czym się różni pięć G, cztery G i trzy G.
Mhm. Obywatele chcą wiedzieć.
Tak samo wykorzystują, wszystkie te technologie wykorzystują zjawiska fizyczne. Technologia piątej generacji e, niestety albo istety, jak już <laughs> mówiłam, nie wprowadza tutaj żadnego odkrycia. To nie jest, to nie jest, to nie jest Ameryka, to nie jest nowy ląd, który jest odkłada, który jest odkrywany. To jest po prostu inna architektura sieci, inny plan kanałowy. Macie Państwo tutaj specjalistów na tej sali. Natomiast dokładnie te same zjawiska fizyczne są wykorzystywane. Jeżeli Państwo boicie się natężenia pola elektromagnetycznego, to się pytam, dlaczego Państwo używacie telefonów komórkowych, które emitują z najsilniejszym, z najsilniejszą, z najsilniejszą mocą właśnie w Państwa otoczeniu. Ale ja nie spodziewam się, że dostanę, że dostanę rzetelne odpowiedzi w tym, w tym temacie, dlatego że też wiem, że sceptycy rozwoju, sceptycy rozwoju zawsze byli, są i będą i niektórych po prostu się nie przekona. Natomiast państwo, rząd podchodzi do tematu bardzo rzetelnie. Przeprowadziliśmy, zatrudniliśmy do całego procesu Instytut Łączności, który jest najstarszym instytutem w Polsce, który zajmuje się, zajmuje się telekomunikacją i technologią mobilną. Poprosiliśmy specjalistów z Instytutu, z Uniwersytetu Jagiellońskiego, z Collegium Medicum. Zwróciliśmy się do Ministerstwa Zdrowia, rozmawiamy z Ministerstwem Zdrowia i oczywiście uważam, że powinniśmy wprowadzać technologię, może ja bym bardzo chciała, żebyśmy my mogli wprowadzać technologię naszymi jako, jako rząd, <laughs> natomiast nie możemy tego robić, nie możemy tego robić ustawami, choćbyśmy nie wiem jak chcieli. Natomiast uważam, że powinniśmy w naszym kraju dążyć do tego, żeby rozwijało się jak najszybciej i było krajem nowoczesnym, oczywiście przy zachowaniu wszelkich standardów. Zwróćcie Państwo uwagę, że jeżeli chodzi na przykład o nasze standardy, to natężenie pola elektromagnetycznego, emisja jest stukrotnie niższa niż w innych krajach Unii Europejskiej. Są tylko dwa inne kraje, które mają podobne, e, podobne limity, które obowiązują u nas, przy czym zupełnie inaczej je mierzą. Na przykład my, tłumacząc, rozwijając to, my, to, my mierzymy, mamy, e, mierząc natężenie, bierzemy pod uwagę pik, podczas gdy pozostałe te, te kraje, dwa, o których mówię, mierzą średnie natężenie w ciągu całej doby. Więc mm, kontynuując to, co wątek, który rozpoczęłam wcześniej, chciałam powiedzieć, że te stukrotnie bardziej liberalne limity, czyli stukrotnie wyższe natężenie, nie zostało przez Światową Organizację Zdrowia uznane za czynnik, który, który może wpływać na zdrowie i życie ludzi, w tym zdrowie i życie płodu. Jedyne, co zostało stwierdzone, jedyne, co stwierdzono, co ze stuprocentową pewnością powiedzieli naukowcy, co zmieniają fale elektromagnetyczne, co zmienia pole elektromagnetyczne, to jest to e, efekt termiczny bardzo nieznaczny i taki, którego nawet nie odczuwamy. Więcej odczuwamy siedząc na przykład przy lampie, która przy okazji też emituje fale elektromagnetyczne. Światło jest falą elektromagnetyczną, tylko dużo silniejszą od fal, od fal radiowych. I teraz oczywiście ja znam szereg doniesień, na które Państwo się powołują. One są, to są w dużej części, fake, przepraszam za tę staropolszczyznę, fake newsy powielane. My rzetelnie je weryfikujemy, nawet kontaktując się z rządami poszczególnych krajów, na które Państwo się powołujecie, które zaprzeczają, zaprzeczają tym rewelacjom, które, które Państwo podnosicie. Natomiast do panów senatorów chciałabym zwrócić uwagę, że trzeba wziąć pod uwagę, chciałabym zwrócić uwagę na to, że jednak Musimy, podejmując decyzje, podejmując odpowiedzialne decyzje, wziąć pod uwagę całość świata naukowego i tak zwany konsensus naukowców. Więc jeżeli oczywiście nie znam tematu, w którym byłby stuprocentowy konsensus naukowców, natomiast jeżeli mamy, jeżeli weźmiemy cały ten zbiór, z którego dwa procent będzie zdania przeciwnego, a dziewięćdziesiąt osiem procent powie, że jest inaczej, że to jest, że na, w takim, a nie innym natężeniu stukrotnie wyższym, które mamy u nas, to jest nieszkodliwe, no to możemy to przyjąć albo możemy tego nie przyjąć. Musielibyśmy sobie powiedzieć, że na przykład Skandynawia, o której nie możemy powiedzieć, że jest obszarem, obszarem Europy, który nie dba o swoich, o swoich obywateli i o zdrowie swoich obywateli, o ekologię. Nie chce po prostu od wielu lat, od kilkunastu lat negatywnie wpływać na życie, na życie ludzi właśnie poprzez, poprzez pole elektromagnetyczne. Ja już może tutaj kończąc moją przydługą wypowiedź, odsyłam albo zachęcam panów senatorów, bo wiem, że państwo, z którymi tutaj dyskutujemy od dłuższego czasu, nie przyjmują argumentów i uważają, że naukowcy z Uniwersytetu Jagiellońskiego, profesorowie nie mają odpowiedniej wiedzy, która odpowiadałaby wiedzy, wiedzy przedstawicieli przeciwników, przeciwników telefonii mobilnej. Zachęcam bardzo mocno do tego, żeby zapoznać się z Białą Księgą, którą przygotowaliśmy, z przewodnikiem. Wydaje mi się, że tam bardzo wiele wątpliwości jest, to znaczy nie wydaje mi się, wiem, jest tam bardzo wiele wątpliwości roz, rozwianych, wytłumaczonych w sto, sposób na tyle przystępny, na ile, na ile ten trudny temat można było, można było opisać. Wydaje mi się, że odpowiedziałam w pełni na pytanie, panie pośle.
Jeśli,
Jeśli można, tylko ad vocem.
Panie pośle, proszę bardzo.
Szanowna, mogę? Tylko pół minuty, minutę czasu. Bardzo dziękuję pani minister za tą odpowiedź, natomiast ona nie, nie do końca mnie przekonała. Natomiast ja biorę pod uwagę fakt, że nie ma do końca przeprowadzonych rzetelnych badań, jeśli chodzi o konsekwencje. I chciałem jeszcze raz zaznaczyć, że tu nie chodzi o to, że ja jestem przeciwnikiem jakichkolwiek technologii, które są technologiami unowocześniającymi polską gospodarkę, w ogóle życie w Polsce. Nie, nie, nic z tych rzeczy, tylko ja chciałbym być pewny, że ktoś z mieszkańców, gdzie ja mieszkam, zada mi pytanie, czy ta technologia jest bezpieczna. Ja chciałem z, z czystym sumieniem odpowiedzieć, że byłem na spotkaniu z panią minister i pani minister po prostu taką y, ze strony rządu gwarancję udzieliła. No, ja jestem tym pasem transmisyjnym między władzą wykonawczą a obywatelami. I, i stąd moje, moje obawy, bo to nie jest kwestia, że ja jeszcze raz powtarzam, chciałbym, aby w Polsce nic się nie działo, nie było innowacji technologicznych, żeby tutaj była pustynia. Broń Boże. Ale bądźmy, bądźmy po prostu poważni, traktujmy po prostu ludzi poważnie, bo spotykamy ludzi, którzy jedni są sceptyczni, drudzy mówią, że ta technologia jest szkodliwa dla zdrowia i należy ludzi przekonać, żeby jeśli ona jest naprawdę bezpieczna, to ja pani minister gwarantuję, że ja się pod, to, pod tym rozwiązaniem podpiszę jedną i drugą ręką. Tylko ja muszę być pewny, że, ta, że te rozwiązania w ogóle, które, które ta ustawa daje możliwości wdrożenia, że, on, że to jest ustawa po prostu gwarantująca y, bezpieczeństwo y, życia i zdrowia. Tylko dlatego podniosłem te sprawy. Bardzo serdecznie dziękuję pani minister za odpowiedź i panu przewodniczącemu komisji za możliwość udzielenia mi głosu. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Jeszcze zanim dalsza dyskusja się potoczy, ja pozwolę sobie udzielić głosu, bo pan senator Kogut tutaj podniósł, że są jakieś trzy poprawki, ale panie senatorze, no nie ma żadnych poprawek. Do, do mnie nic nie wpłynęło. Jeżeli Urząd Komunikacji Elektronicznej chciałby jakieś poprawki wprowadzić, no to te poprawki musiałyby być, być, mieć formę pisemną, no być wyartykułowane, co ma, co chcemy zmieniać, no, ponieważ niczego takiego nie ma, więc nie, nie, nie mówmy, że są jakieś poprawki zgłoszone, bo pani, oczywiście pani dyrektor wypowiedziała się bardzo szeroko i obszernie, ale nie sformułowała konkretnych e, zmian, jakie miałyby być przedstawione, no a komisja nie może pracować nad tylko jakimiś no, ogólnymi uwagami. Tutaj musimy, musielibyśmy mieć to w takiej formie wyartykułowane w formie pisemnej i wtedy być może któryś z senatorów by przejął te poprawki i wtedy można by nad nimi dyskutować. Tak, <clears throat> proszę bardzo, to pani dyrektor.
Dziękuję, panie przewodniczący. My tych poprawek oczywiście nie mamy, my nie mamy też inicjatywy do tego, żeby takie poprawki zgłosić. Natomiast zgłosiliśmy trzy zastrzeżenia. Co do niektórych z nich przynajmniej byśmy byli bardzo wdzięczni, gdyby głos zabrał pan mecenas, legislator senacki, tak, bo nas bardzo jego głos tutaj, myślę, że rozstrzygnie wątpliwości w dużej mierze. A pozostałe zastrzeżenia no, zostały zgłoszone jakby do brzmienia przepisów i też mogą zostać wyjaśnione, jeśli trzeba, my je zgłosimy na piśmie. Tak, to jakby jest absolutnie możliwe. Natomiast jakby ja chciałabym się odnieść jeszcze do wypowiedzi pani, pani minister, bo pani minister była łaskawa rozpocząć swoją wypowiedź i ją zakończyć wystawieniem nam jako urzędowi laurki polegającej na sugestii, że my się uchylamy od pracy.
Od wykonywania kompetencji. Przepraszam, ale ja bardzo proszę, bo to się już powtarza któryś raz, do tej pory pomijaliśmy milczeniem tego typu uszczypliwości, wycieczki w naszym kierunku, ale ja bardzo proszę, żeby się powstrzymać od takich sugestii i od kwestionowania naszej wiedzy merytorycznej i wkładu urzędu w gospodarkę widmem radiowym i w porządkowanie pasma. Wydaje się, że pani minister naprawdę nie ma bladego pojęcia o tym, jak na, na co, jak na co dzień, na bieżąco wygląda praca urzędu.
Pani dyrektor, ale to nie ma troszkę sensu. Pani się obrażają nawzajem.
Szanowni Państwo, Pani Dyrektor, proszę pozwolić, ja,
To nie ma sensu. Przepraszam.
Dobrze, to jakby proszę mi wybaczyć, ja tylko chciałam
ja Pani, ja
Nie, tylko że to nie ma sensu.
powiedzieć.
proszę pozwolić, ja Pani teraz odbiorę głos i udzielę głosu sobie.
Przepraszam.
Którzy, ja rozumiem, że jest już późna godzina, że wszyscy jesteśmy e, zmęczeni, że grają czasami emocje, ale ja bym prosił, no, komisje senackie, na komisjach senackich raczej e, takich e, ad personam nie używamy uwag. Raczej staramy się to bardziej oględnie e, mówić. Ja bardzo bym prosił, żeby, żeby nie artykułować w taki sposób, nie, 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 nie wszczynać jakby celowo e, mm, sytuacji, które są, e, które wywołają natychmiastową e, reakcję, bo za chwilę odejdziemy od meritum i zaczniemy się przerzucać e, uwagami no, osobistymi. Więc e, czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby merytorycznie się odnieść?
Obiad trzeba zjeść kiedyś.
No tak, to, <clears throat> to w takim razie trzy osoby jeszcze. Pan, pani i pani dyrektor na, jako ostatnia, później jeszcze udzielę głosu oczywiście pani minister, jeżeli pani minister uzna za stosowne, żeby dalej jeszcze e,